Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zola. Już drugie podejście do nagrania tego odcinka. Mam nadzieję, że mikrofon mi się w trakcie nie rozłączy, bo to by było po prostu już szczyt wszystkiego jak dla mnie. Dobra, to miało być Mob Arena, ale jest osiem osób. Dobra, to co bierzemy? Creative, może o. Tylko nie wiem, czy nie... Znowu. Kurna, pięknie. Dobra, dołączamy. <laughs> Z tym Minefoxem jest o tyle fajnie, że nie trzeba za każdym razem pisać login, hasło. Dlatego jest właśnie w miarę dobry serwer do nagrywania, jak wyrzuci. Dobra, to co? Survival, żebyście się pośmiali, kur, kur, żebyście się ze mnie pośmiali. No dobra, o sur, survival game. Nie chciałam Gunfoxa, ale jak już mi wyszło, to hej, halo. Herobrine. What? A dobra, już wcześniej tu grałam, więc... Tak, może to się trochę wydawać, kurde, dziwne. Dziewczyna gra w Minecrafta i do tego jeszcze, kurde, jakiegoś moda ze strzelanką. Tak, no bardzo dziwne. Minecraft mi nie odpowiada, ale to... O, a nie mówiłam? A, tak, nie mówiłam jeszcze. Zawsze, kurde, dostaję giga za flya. Jak ja żadnego flya nie mam. A serio, muszę kiedyś nagrać taką sytuację, na przykład jak ta. Wczytuje, wczytuje się i sru kilka za flya. Dobra, to, to miało być Survival Games, ile tam? dwanaście osób, dobra. Survival Games to tu. Nie, to skrzyneczka była. No, no proszę, kurde, lagi stąd do Warszawy. O, już myślałam, że mnie wyrzuci. Dolina Aury. Dobra, dla Dolina Aury, dobra, wbijamy, czemu nie? Serio? Serio? No Dolina Aury, no. Sojusz? Okej. <laughs> Dobra, mamy sojusz. Tylko ty, a, my i e, ty, I. Tylko pamiętaj. <laughs> Bo jak mi kurde tu zacznie nagle mnie lać, to to ja go zleję i będzie źle. <laughs> No, patrzcie, znowu się zacięło? Nie. Okej, dobra. Dobra, dopiszę im, żeby wbili tu na... na to była <clears throat> Dolina Aury, jeśli pamiętam. Wbijajcie na...
<clears throat> Dobra, niech tam wbijają. No jest by chciał. O Boże. Nie no. O Boże. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Wbijajcie na Dolinę Aury. Hmm, pies mi tam cały czas. Gaja, spokój! Pie, pies mi cały czas. U, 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 u. Naprawdę, ona takie wydaje dźwięki. Ja się budzę w nocy, a tu takie u, u, u. Po prostu ten pies nigdy nie daje mi się wyspać. Ech, no jak? No Dolina Aury. O, dobra. Jedna osoba. Jedna osoba. Jeszcze, jeszcze ile? Jeszcze dwie. Dobra, wbijajcie na Dolinę Aury. Jeśli nie dostanę kika za... Za to, że cały czas piszę wbijajcie na Dolinę Aury, to... To będzie dobrze. Hmm, nie wiem, czy... Je do skrzynek, czy tam jak już będzie. Dobra, no... Wbijajcie na Dolinę Aury. I nie będzie, że spam. Ludzie. <laughs> Dobra, od, od razu tego pozdro dla, dla ciebie. Alex and... Eee, <laughs> nie mogę przeczytać, sorry. Nie mogę. Naprawdę. <clears throat> Nie mogę przeczytać tego. O kurde. A, to się naczekamy. Kurde, będziemy tu tak stać i czekać. Mikrofon nagrywa? Oby. Oby. Kurde. Dobra już. No, oczywiście jedynka musi wejść, bo czemu by nie? Wykrzykniki może, kurde, niech zwrócą na to uwagę. Niech tu wbiją na tą mapkę. Niech proszę tu wbiją na tą mapkę, bo nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ja po prostu nie... Da. A! Mm. Da, poszła sobie. To może ich przekona. <laughs> Oby. O. Mama weszła. Jeszcze lepiej. Cześć mama, nagrywam. Może zamknąć, że nie nagrywam.
Jest cały czas otwarte. A ty już kończysz.
Nagrywam. Ha. Ha. Trzy minuty, kurde, nawet tu nie... O. <laughs> Dobra, nie, nie kłam. Dobra, niech cię kłamie. Jeszcze raz to... Nie kłam, nie kłam. To nie miało być. O. Dopiero za pięć sekund. Okej. No, czemu ma nie kłamać? Kurde, to... Po prostu... Niech po prostu... Nie, nie kłam. Po prostu nie kłam. Mi się otworzyło. Pięknie. Mama, zamknij drzwi, proszę. Otworzyły się znowu. Jaka ta baba kochana. Kurde, drzwi mi zamknie zawsze. Dobra. Dobra, nagrywam, no. Ludzie, dwie osoby, proszę. Proszę. Nie. Nie kłamię. <laughs> Nagrywam. Nagrywam. M D S B S R A Idź. Będziesz mógł sprawdzić. Tam będziesz mógł później sprawdzić na YouTubie. Nie. O, jest, jest, dobra. Teraz trzeba będzie sprinta do skrzynek. I... Kurde, my tu stoimy już osiem minut, naprawdę. O, jest, jest, jest. Dawaj, dawaj, daj, daj coś. Jest, dobra, jest, jest git. Jest git, jest... Ja. Zawsze. Zawsze, kurwa. Dobra, trzeba będzie... O Boże, Diaks, Diaks już tam... Uuu! Damn, bosko! Jest git.
Dawaj ją, klepa! Trzeba ją dobić, ma diaksowy miecz. <laughs> Ale nie no, żeby tak diaksa ze startu wyciągnąć, nie, no bosko. Owca, widzicie owce? Tu się dziwny, nie powinny się rozbić zwierzaki. Ale skoro... No ale skoro tak, to tak, czemu nie? Kurde, jaki speed! Chodź tu. Chodź tu. O, jeszcze creeper, pięknie. Gra zakończy się to. Jest, jest, mam cię. O, o shit. Ją, ją bij. No chodź tu. Trzeba cię zabić. Masz diaksowy miecz, trzeba cię zabić. O, prawie kurde. O, ty łódź, ty łuk ma. Jej. Patrz. Jej. Mam łuk. Jej. Mam łuk, masz. Diaksa, jej. Dobrze jest. Jest są jakieś portki, nie ma portek. Dobra, trzeba jakieś jedzenie. Mam, mam coś jeszcze? Nie, no tylko. Dobra, masz tu dziesięć strzał. No, kup krowo. Dobra, jeszcze świnie na zapas się utłucze i będzie. W tym budynku powinny być skrzynki, dwie co najmniej. Dobra, jest trzy. Gdzie on? On tam stoi. Dobra. Chodź, idziemy po skrzynki. No do krowy, ja do skrzynki. <laughs> Dobra, trzeba będzie skrzynkę zebrać. O, jak milutko buciki są. Mleczko, buciki. Jest git, dobra. Trzeba tam do niego iść. Gdzie on? Gdzie ty, kurde, polazłeś? Co? Mi tu mapa nie renderuje. Halo, halo. Gdzieś ty polazł? O, dobra, tam się klepie. Klepa jest. Świnia się... Świnia w skale. Jej. Deathmatch! Deathmatch jest, dwie żywe osoby. Giń! Giń! Nie jest deathmatch. Nie, trzeba cię zabić. Trzeba cię zabić, kurde, deathmatch, wiesz. Nie ma tak, mo, nie ma tak dobrze, nie ma tak dobrze. Nie ma, nie ma, patrzcie, ja to, ja to przegram, ja to przegram przez laga. Pum. Zostałam zabita, jak, jak zwykle. jedenaście minut. Do... Po prostu te G G napiszę, żeby nie było. Tak, wygrał to czy... Dobra. Która... My, a... K, która mapka?
Dobra, jeszcze raz. Tam, dobra, ciśniemy dzisiaj Dolinę Aury. <laughs> Znowu. Znowu, kurde, ta sama sytuacja. Dobra. Niech już tu przyjdą, błagam. Ja chcę się znowu tu czekać. Nie chcę się znowu czekać i znowu... Ej, w ogóle kiedyś miałam te, takiego faka, że, że po prostu miałam pelerynkę, tak jak ten gość. Miałam pelerynkę, tylko takie normalne, takie jak Steve, taki zwykły, normalny. Eee, niech, niech tu szybko przyjdą. Nie chcę się czekać. O! Ma to koks, jakiś taki koks, to sobie jesteś, co? <laughs> Ale to było dobre, kiedy wstaniesz to do pewno. Dobra, napiszmy w T A W T Z I S I albo jutro. Al... Wstawię dzisiaj albo jutro, ale raczej dzisiaj, tak. Wieczorem jadę do kuzynki, w końcu. Tak, w końcu. Mam nadzieję, że mi mikrofon nagrywa. Dawać, dawać skrzynkę, dawać. Oj, jak miło, trochę żel... Trochę żelastwa ze startu. Zawsze jest dobrze, jest dobrze, jak żelastwo ze startu jest, to jest dobrze. Pusta skrzynka. Dawać mi tą, dawać mi... Dawać mi coś, coś, cokolwiek. Czego nie mam. Dobra, ja... A! Kurde, już mnie leją! Już mnie leją! To trzeba, trzeba uciekać, kurde, już mnie leją. Ale speed! Widzieliście? Kurde, jaki speed. Dobra, trzeba tam iść po skrzynkę. Oby tam coś było dobrego, bo jak nie,